Idealny moment po prostu nie istnieje. O ile czekasz, nigdy nie nadejdzie. Zawsze będzie wymówka, niewystarczające pieniądze, zbyt wiele problemów, nieodpowiedni czas, niekorzystne okoliczności. Życie jednak zaczyna się tylko wtedy, gdy przestaniemy odłożyć i robimy pierwszy krok. Jeśli szukasz praktycznej mądrości, bez przesady lub pokazów, postępuj zgodnie z tą treścią. Żyjemy w ciągłym cyklu oczekiwania. Zacznę, kiedy będziesz mieć więcej pieniędzy, kiedy rutynowy spokój, kiedy wszystko się poprawi. Ten sposób myślenia zamienia lata w pominięte możliwości. Podczas gdy niektórzy czekają na inspirację z nieba, inni piszą książki w nocy, nawet bez nastroju. Podczas gdy niektórzy czekają na powód do zapukania do drzwi, inni budują własne sposoby. Różnica jest dokładnie obecna, kto działa, a kto nadal. Stara żydowska przypowieść ilustruje to dobrze. Młody człowiek szukał mądrego człowieka i powiedział: mistrzu, chcę się uczyć, ale to nie jest właściwy czas. Mam rodzinę, pracę, wiele obowiązków. Gdy wszystko zostanie rozwiązane, zacznę. Mędrzec odpowiedział: oczekujesz, że cisza uczy się, ale to badanie przynosi spokój duszy. Jeśli czekasz na idealny moment, nigdy nie nadejdzie. Zacznij teraz, a moment stanie się idealny. Współczesne badania potwierdzają ten pomysł. Psycholog Daniel Kahneman wyjaśnił, że nasz mózg ma tendencję do tworzenia uzasadnienia, aby uniknąć wysiłków. Przeceniamy trudności i nie doceniamy siły małych kroków, dokładnie tych, które przekształcają rzeczywistość. Viktor Frankl, psychiatra i ocalałego z Holokaustu, powiedział: znaczenie nie oczekuje sprzyjających warunków. Narodził się z wyborów. I ten wybór jest zawsze w teraźniejszości, nie jutro, a nie, ale teraz. Istnieją trzy podstawowe zasady, aby odłożyć na bok i zacząć żyć. Pierwszy, cenę maluch, bo tam jest początek wielkiego. Wiele osób marzy o wielkich osiągnięciach, ale gardzi minimalnymi działaniami, które umożliwiłyby je. Chcą domu, ale nie oszczędzają pierwszej monety. Chcą mądrości, ale nie czytają strony. Chcą zmian, ale kpią z jednego kroku. Więc nic się nie zmienia. W tradycji żydowskiej uczy się, ten, który uhonoruje, że maluch otrzymuje wielkie. Spotkałem człowieka, który od lat uratował jedną monetę dziennie. Sąsiedzi zaśmiały się, to nie są pieniądze. 10 lat później miał dobrze prosperujący handel i swój własny dom. Jego szacunek dla każdego grosza uczynił go bogatym. Autor James Clear wyjaśnia, że nawyki są budowane w ten sposób. Małe gesty, powtarzane tysiące razy, generują niezwykłe wyniki. Wycena malucha oznacza radość ze strony odczytu, skromną gospodarką, szkoleniem, śniadaniem bez rozproszenia. Małe jest nasieniem, wielkie drzewo, które się z niego narodziło. Kto uważa, że to mało do zmiany mojego życia, pozostaje w stagnacji. Kto rozumie, że spójność przekształca minimum w coś znaczącego.
Jeden rabin zapytał kiedyś swoich uczniów, co jest najważniejsze, wielki dobry czyn lub maluch? Odpowiedział, wielki zaczyna się u malucha. Ci, którzy co najmniej ignorują, nigdy nie osiągną maksimum. Self-pity szepcze, to nie ma znaczenia, może skakać. Dyscyplina odpowiada, każdy krok uwzględnia. To jest linia, która oddziela tych, którzy budują coś trwającego od tych z pustymi rękami. Druga zasada, działa nawet w niedoskonałych warunkach. Wielu przełożyło swoje plany, aż wszystko będzie na miejscu, czas wolny, wystarczająca ilość zasobów, ciche środowisko. Ale prawda jest taka, że ten moment nigdy nie nadejdzie. Zawsze będzie hałas, obowiązki, zmęczenie. Pamiętam kobietę, która marzyła o zostaniu lekarzem, ale miała troje dzieci i pracowała na rynku. Wszyscy powiedzieli, niemożliwe, nie masz czasu. Jednak czytała w nocy, w świetle świec, zapisała się w kawałku papieru. Wiele lat później ukończył i został szanowanym profesjonalistą. Nie czekał na idealne warunki, stworzyła je. Filozof Nassim Taleb opowiada o koncepcji antyfragialności. WHO działa pod presją, jest wzmocniony. Węgiel zamienia się w diament w wysokiej temperaturze. Jeśli spodziewasz się korzystnego wiatru, nigdy nie opuścisz portu. Wielcy przywódcy podpisują nawet na fali. W mądrości żydowskiej mówi się, ten, kto rozwija się z powodu trudności, nigdy się nie rozpocznie. Kto mimo to zaczyna się, pewnego dnia ich wygra. Okoliczności rzadko są doskonałe, ale właśnie w niedoskonałym to rodzi się siła. Widziałem młodego mężczyznę otwierającego piekarnię w środku kryzysu. Wszystkie AC. Byli szaleni, ale argumentował, ludzie zawsze będą potrzebować chleba. Pracował noce, walczył z długiem, upierał się. Dziś ma sieć zakładów. Wygoda mówi, poczekaj lepsze czasy. Determinacja odpowiada, zacznij teraz, a czasy się poprawi. Dlatego druga zasada jest jasna, przestań czekać. Działaj z tym, co masz, ponieważ jutro nie będzie łatwiejsze. Dzisiejszy krok jest jedynym, który zbliża cię do celu. Trzecia zasada, spełnij swoje obietnice dla siebie. Jest to podstawa każdego osiągnięcia. Możesz honorować zobowiązania wobec innych, ale jeśli nieustannie się zdradzasz, będziesz budować nad ruchomym piaskiem. Poznałem chłopca, który chciał zaoszczędzić pieniądze. Co tydzień powiedział, zatrzymam część. Ale zawsze mam wymówkę, dzisiaj jest wyjątkowy dzień, jutro tego potrzebuję. Lata minęły bez gospodarki, bez przyszłości. Ale nawet trzymając niewiele, zachował słowo, obiecałem sobie i spełnię. Z czasem ich małe gospodarki stały się podstawą firmy. Współcześni autorzy nazywają to samo dyscypliną.
Kiedy spełniasz to, co sam obiecujesz, wzmacnia to wewnętrzne zaufanie. Twój umysł dowiaduje się, gdybym powiedział, zrobię to. Każde małe zwycięstwo czyni go silniejszym. Ale jeśli sama sobie poradzisz, ta pewność siebie rozpadnie się i stajesz się zakładnikiem własnej słabości. W tradycji żydowskiej uczy się, ten, kto nie jest wobec siebie lojalny, nie będzie lojalny wobec nikogo. Naucz się najpierw być rygorystycznym własnymi słowami, a jego działania będą solidne. Biznesmen, który spotkał się, obudził się o 5 rano, nawet bez nikogo, kto mógłby go oskarżyć. Powiedział, jeśli zniszczę słowo, stracę szacunek dla siebie. Inni podziwiali go, ponieważ zaczął się szanować. Rozpodobość szmeruje, dzisiaj może to być wyjątek. Tłębność odpowiada, jeśli się dzisiaj pozwolisz, przegram jutro. Dlatego trzecia zasada jest niezbędna, zachowaj swoje słowo przy sobie. Bez tego jakiekolwiek pragnienie pozostanie tylko pragnieniem. Ale kiedy uczysz się wam wiernego, sen nie jest już snem i staje się rzeczywistością. Te trzy zasady, wartości maleńki, działają pomimo niedoskonałości i honorują swoje zobowiązania wobec siebie, nie są odrębnymi sposobami, ale jedna droga prowadząca do siły wewnętrznej. Widziałem, jak ludzie stosują trzy. Nawet bez zasobów lub wsparcia szanowali każdy krótki wysiłek, działali nawet w chaosie i spełniali to, co same obiecali. Wynik. Transformacja. Nie dla magii, ale przez świadomy wybór, krok po kroku. Mężczyzna, którego spotkałem, zaczął od zera, nie ma zalet ani możliwości. Nie czekał na idealny moment, zaczął tam, gdzie był, z tym, co miał. A przede wszystkim zachował swoje słowo ze sobą. Powiedziano, jutro to zrobię, zrobił to. Wiele lat później stał się dobrze i szanowany. Wielu powiedziało, miał szczęście, ale prawda jest taka, że po prostu żył dla tych trzech zasad. Współcześni badacze wyjaśniają to zjawisko jako siłę małych nawyków i systematyczną trwałość. James Clear uczy, że nawyki, takie jak zainteresowanie złożone, kształtują los. Marynarka wojenna stwierdza, że specyficzna wiedza i dyscyplina rosną wraz z odsetkiem procentowym. Ale nic z tego nie działa bez pierwszego kroku. Viktor Frankl przypomniał sobie, znaczenie narodziło się z wyboru. Każdego dnia wybieramy honorowanie malucha lub zignoruj go, działaj teraz lub czekaj, spełniaj nasze słowo lub zdradzaj je. Miękkość opróżnia życie, ponieważ zawsze towary. Wypełnia go stanowczość, ponieważ się buduje. Żydowska przypowieść mówi, zrzuć krople, dzban jest wypełniony, ktokolwiek czeka na deszcz, jest pustymi dłoniami. Jego małe kroki, jego wierność słowa i dzisiejsze działania to krople, które wypełniają dzban jego celu. Życie staje się wyraźniejsze, kiedy przestajemy czekać. Nie ma idealnego momentu, istnieje tylko dzisiaj. Wszystko, co masz, to małe kroki, niedoskonałe warunki i obietnica, którą sam złożyłeś. To właśnie jest szczęście.
Widziałem ludzi, którzy spędzili życie czekając. Powiedzieli, wkrótce nadejdzie, więc zacznę. Spodziewali się idealnych okoliczności, pomocy, inspiracji, ale minęły lata i pozostały w tym samym miejscu. Jego sny nie umarły, ponieważ były niemożliwe, ale za to, że nigdy nie robił pierwszego kroku. I widziałem innych, którzy zaczęli nic. Cenili najmniej, moneta, strona, pomysł. Działali w środku hałasu, trudności, niedoskonałości. Wypłacili to, co same obiecali, nawet jeśli nikt nie widział. Ci ludzie zbudowali. Żydowska mądrość uczy, nie szukaj lepszego czasu. Najlepszy czas jest teraz, ponieważ teraz możesz zatrzymać moneta, nauczyć się linii, zrobić krok, a te kroki z czasem staną się wielkim sposobem. Co możesz dzisiaj zrobić? Pierwsze, wybierz małą akcję i zrób to bez odroczenia. Drugie, zaakceptuj niedoskonałe warunki, ale działaj w nich. Trzecie, podaj sobie obietnicę i spełnij ją do końca. Niech będzie to proste, ale stać się podstawą twojej przyszłości. Nie jesteś słaby, po prostu zapomniałeś o mocy dyscypliny i celu. Odzyskaj to. Tutaj uczymy się żyć, nie czekając, zamieniając sny w rzeczywistość, krok po kroku, zaczynając od dziś. Ponieważ wszystkie wielkie zmiany zaczęły się w ten sam sposób. Nie bogactwo, ani kontakty, ani szczęście, ale z wyborem. Jeden zaczął studiować, kiedy wszyscy powiedzieli, że jest późno. Dzisiaj nazywa się to mistrzem. Inny zaczął szanować swoje obietnice i nie udało się uzasadnić. Twoje życie zyskało solidność i jasność. Każda ścieżka była wyjątkowa, ale podstawa była jedna: przestań czekać i działać. Żydowska mądrość mówi, dzień, w którym żyłeś na próżno, nie wróci, ale dzień, w którym zrobił krok, będzie z tobą na zawsze. Co możesz teraz zrobić? Pierwsze, doceń małe, zrobić krok w najmniejszym stopniu w kierunku swojego celu. Drugie, zaakceptuj niedoskonałość, zacznij od tego, co masz, gdzie jesteś. Trzecie, zastosuj swoje słowo, obiecaj sobie coś sobie i zrób to. Niech to będzie proste, ale bądź twoim początkiem. Nie jesteś słaby, wystarczy pamiętać o sile, którą nosisz. Odzyskaj to. Życie nie jest zbudowane na czekanie, ale w akcji. Najlepszy czas na rozpoczęcie. Teraz.